Od dzisiaj przez miesiąc mieszkam nad morzem, tutaj, w hotelu. Wchodzimy właśnie do naszego apartamentu. Tak to wygląda. Sypialnia. Jezu, nawet nie wiedziałem, że tak ładnie nas zastanie. Taka niespodzianka tutaj. Wyjechałem sobie teraz na spacer, kurczę, chciałem, no na przejażdżkę rowerkiem, zobaczyć jakąś okolicę. No okolica jest taka bardzo, jakby to powiedzieć, wakacyjno, nad morze. No bo to jednak jest morze i zachody słońca nad morzem są jeszcze lepsze. Ogólnie póki co, to mógłbym tu być jeszcze długo. Have North. Nie wiem, zgubiłem się. Zgubiłem się, słuchajcie. Powroty do domu w pierwszy raz w jakichś domkach i tak dalej i już nie wiem, gdzie mam jechać. Dochodzi godzina 21, przybraliśmy się w szlafroki, jest zachód słońca i idziemy sobie na basen. Hej, jest godzina 7, słońce już przygrzewa od samego rana, a my idziemy na śniadanie. Zobaczcie sobie, ile pysznych posiłków tutaj jem. Ale jeszcze chwilę spać. Pyszne ciasto z mlekiem. W sumie ciasto z mlekiem. Pyszny podwieczorek. Idę właśnie na plażę. Outfit jest nowy, więc idę na sesję w końcu, także lecimy.
Hej kochani, dzisiaj jesteśmy na plaży. Przestań wyciągać ten język. Chcę nagrać vloga. Dzisiaj jesteśmy na plaży, chcielibyśmy wam pokazać tutaj. Proszę bardzo. Tutaj morze pokaż.
To tylko potrafimy tam...
Pokaż morze, wyślemy mamom.
Tylko to potrafimy mówić.
Pozdrawiamy nasze mamy!
Nie boję się, nie boję się, nie boję się, nie boję się.
Na takiej właśnie sesji jesteśmy. Tutaj taka droga nie wiadomo dokąd. Na szczęście jest złota pora, którą w ogóle kocham, dlatego że wtedy jest światło idealne do zdjęć. Idealnie to wygląda. I zdjęcia wychodzą idealne. I nagrania też. I lubię takie. Nie lubię w słońcu. Chciałem wyjść o 12 na zdjęcia, ale to było niemożliwe. Tak mogę żyć. Teraz idziemy na zachód słońca. Właśnie zrobiła nam się nasza lasagna. No, nie wygląda za dobrze, ale będziemy jedli.
Dawaj, Mati.
O kurde.
Nie bądź obsrany. Wygląda nieciekawie.
Jak gówno.
Tak, ale może będzie smaczna. Jak się czujesz z tym, że zrobiłeś lasagne?
Masz to zrobić tak ładnie, żeby to wyglądało pięknie na talerzu.
Smacznego, Mati.
Dzięki. Generalnie to jesteśmy sami w hotelu, więc jemy jedzenie przy latarkach. Lasagna wyszła w ten sposób. Pierwsze spróbowanie. Lasagna jak lasagna. Do sklepu. Tak, to jest kolejny poranek. 7:59. Lecę. Niezły chłopak z wiertarą jestem, nie? Hotel otwieramy dopiero w piątek. W sumie dzisiaj jest piątek. Teraz jeszcze montuję takie na prysznic, żeby zawiesić. Wiertarkę mam. I tutaj to jest praca, słuchajcie, póki co są prace remontowe. A no później będzie na pewno recepcja, z tego co patrzyłem w grafiku, restauracja i tak dalej, i tak dalej. Swoją drogą to chyba pasuje mi taka koszula jako montażysta. Taka bardziej drwalska, ale idziemy to montować, nie?
Without my love for the ocean, I would be long gone by now. It's some kind of devotion that brings me down.
Nie, to został tydzień do powrotu. Nagrałem to, czy nie nagrałem tego? Cały kolega tutaj prawie płacze. Łezki w oczach.
Nie płaczę, Mati.
Same szkody. Ej, powyginałeś. Zobacz, to już takie było, to już takie było. Hej, kochani.
No przestań, bo chciałam ci opowiedzieć moją historię.
Chciałem nawinąć o mojej wycieczce do lasu.
Masz chusteczki!
Nie mam. Chciałem nawinąć o mojej wycieczce cudownej do lasu.
Ale ci morda spuchła i nie
Ale mi morda spuchła i się dzisiaj cały dzień ukrywam.
Jestem ja.
Zobaczcie, jak zaparowane. I będziemy wchodzić. Jest tak tu ciepło. Ciekawe, jaka jest woda. Zaraz sprawdzimy. O, ale boli. Ten ząb boli, jak się tak robi.
A przestań wyciągać ten język.
Is in the water. You go Through my heart, through my
Siedzę, zgrywam, obrabiam zdjęcia z dzisiaj. Zachodzik słońca jest, więc można sobie usiąść i popracować. Ja dzisiaj siedzę sobie na recepcji, a w sumie pokażę wam, jak tutaj mam. Tutaj za tą ladą właśnie siedzę. Jak widać, recepcja. No i wchodzimy. Tutaj Mateusz ma swoje małe biuro. Teraz na przykład obrabiam sobie zdjęcia. Zmontowałem nawet dla was film, który już jest na kanale. Także jeżeli chodzi o pracę tutaj w takim dziale, jakim jestem, czyli recepcja i tak dalej, raz na jakiś czas przyjąć gości, dać im kartę rejestracyjną, kartę meldunkową. Wiecie, odebrać telefon, przynieść komuś coś do pokoju, zapisać kogoś na basen. Takie rzeczy właśnie robię. No jak już jest koło godziny 23, 22, to nikogo już nie ma, więc mogę sobie siedzieć i jakby zajmować się swoimi rzeczami. Na pewno fajną rzeczą jest to, że mam tutaj monitoring. Jak ktoś do mnie idzie, to wszystko widzę. No i po prostu czekam, aż ktoś przyjdzie. Może ktoś do mnie zatelefonuje z potrzebą. Ostatnio ktoś do mnie przyszedł i prosi, żebym przyniósł mu kieliszki do pokoju. Albo żelazko. Także tak to wygląda. Dzisiaj ostatni dzień. Dzisiaj jadę do domu. Także w końcu właśnie wstaję. I no przynajmniej pogoda dzisiaj zaskoczyła, bo jest w końcu słonecznie, w końcu teraz sobie tu zaraz usiądę, wypiję kawkę. Dzisiaj taki ostatni pełny dzień, także ja teraz już idę pożegnać się z morzem. A zobaczcie sobie tak, a zobaczcie tak. Taka moja stylówka. Godzinie tam 18:37 mam pociąg, ale to jeszcze chwila. Wychodzę z hotelu teraz.
We know our way.
Zarąbista pogoda.
We're not invincible, but who cares if we got something more? We're not invincible, but who cares if we got something more? We got young love.
Jestem już i tak się zdziwiłem, bo morze jest strasznie spokojne. Nic się w ogóle nie dzieje, ale dobra, patrzcie to. Jestem, podchodzę i żegnam. Chodź tu, tylko mnie nie tak się obawiam trochę tego, bo... O właśnie, no właśnie, no. Może kochany jesteś, ale... O, tak, papa, papa. Teraz już tylko wsiadłem na rower. Jadę do domku i nadchodzi pora na co? Każdy wie dobrze, na co nadchodzi pora. Na pakowanie. Nie wiem, czy pokazywałem wam tutaj tą część restauracyjną. Tutaj jest... No, to jest część restauracyjna. Tutaj zawsze stoi szwedzki stół. Tutaj zawsze na rano przy śniadaniach jest jajecznica i parówki. <laughs> Przy obiedzie są na przykład frytki i coś, na przykład, nie wiem, frytki i ziemniaki. To w ogóle powinno być zamknięte. No a ja w końcu wracam do domu.
We got young love. We got young love.
Ojeju, no jestem. Nawet zapomniałem, że mój pokój tak ładnie wygląda. No i jest księżniczka. Nie wiem, czy ty tęskniłaś, ale ja za tobą na pewno. Najbardziej. A ty jesteś śpiąca, przecież która jest godzina? 1:48, nie? No my już spać, my już musimy iść spać. Dziękujemy bardzo za obejrzenie tego filmu. Miesiąc mnie w domu nie było i wyzwoliło mnie to. Zawsze mówię, może ty jesteś najsłodszy na świecie. Zawsze mówiłem, że takie wyjazdy mnie wyzwalają. I tym razem też tak było. A zaproszę was na Instagrama, albo na Instagrama, jak to byłem, to wstawiałem dużo zdjęć właśnie takich na Instagramie z mojego wyjazdu i tam się staram. 20 tysięcy wybiło mi dzisiaj, jak jechałem w pociągu, także się zaszokowałem. To zapraszam, no i dziękujemy bardzo i kto zamknie, to zamknie. Pa!
A ci się na brzuchu fałdki zrobiły. Jak tak leżysz.
Nie rób tak, bo mnie to wkurwia. Mate! Ja spójrz na mnie taki poważny się nagle uśmiechnij, tak ja ci coś powiem śmiesznego. Mate, śmiej się! Uhuhuhu. Ciesz się, co jest! Fu, jesteś piękny. Przepraszam, proszę złapać ostrość na mojego przyjaciela Mateusza Woźniaka. Nie można wykonać zdjęcia. Żegnam. No poruszaj się trochę. Tak, ty jesteś normalny. Nie wiem, kucnij czy coś. Żartowałam, żebyś kucał. Nie wiem, przejdź się może tak. O, ej, nie można wykonać zdjęcia. To się nagrywało? Już się nagrywa?
O, nagram, jak robisz selfie. Dałaś radę?
Tak.
Dałaś.
We got young love.
Jej, zobaczcie, to musiałem dograć. Usypia w końcu z panem. Najpiękniejsze zwierzątko na świecie. <laughs>